Lecimy dzień z życia, moi drodzy. Zjadłem sobie śniadanko. Na śniadanie była kiełbaska śląska premium i dwa jajeczka na twardo. Do tego tortilla zawinięta, bo nie było chleba. No i co my tu mamy dalej? Dawno mnie tu nie było, jeżeli chodzi o vlogi. Tak sobie żyję, tak sobie mieszkam. Pokażę wam moje ulubione miejsce w tym domu. Patty śpi, więc po cichu, po cichu. Dom. Nazywam to dom, kurwa, bo tu mieszkam, więc jest to dom. Ale to jest oczywiście mieszkanko. To jest moje ulubione miejsce. Uwaga, widać coś? Widać. Studio. A studio dlatego, bo teraz wychodzi 6 lutego utwór nagrany na tym oto mikrofonie, zrobiony przeze mnie od początku do końca. Ci, co mnie śledzą od lat, wiedzą, że muzyka to było po piłce moje pierwsze takie wielkie, duże marzenie. I w końcu teraz, z racji tego, że no kurwa, ustawiłem się w życiu, nie powiem, dobrze mi się żyje bardzo, wypuszczam w końcu. No zobaczcie, tu ciekawostka, że jak nie wyjdzie mi jakieś nagranie, piosenka mi się nie podoba, mogę w każdej chwili założyć rękawice albo w życiu coś się nie uda i się wyżyć, ponapierdalać w woreczek i życie wtedy staje się łatwiejsze. Fajna jest taka piłka. Kupiłem gdzieś tam na Temu. Można sobie po chacie odbijać piłką do kosza i ona jest taka cicha. Zobaczcie. Nie? Fajny patent. Teraz lecę na siłkę, później lecę na saunę, w międzyczasie jeszcze muszę jechać do ZUS-u, bo tam do kredytu na piąte mieszkanie na wynajem. Coś tam jest potrzebne. No i tyle. Pokażę Wam, jak to u mnie wygląda. I mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie właśnie o takiej formie luźnej. Taki mam widok z okna, zawsze mi się marzyło, żeby mieć widok na wodę i tam generalnie jest park. Jesienią jest złoto, zimą jest ładnie bialutko i pięknie. Podoba mi się to. A po siłce taki będzie posiłeczek. Tu jest wrap z ryżem, z mięsem mielonym, z ogóreczkiem, z keczupem, musztardą i co tam jeszcze jest? Cebulka. No, sztosik. W ogóle kupiłem sobie zestaw narciarski i przez te mrozy teraz minus 20 cały czas w nim chodzę. Update'ik garażowy. Po latach inwestowania, to były takie trzy mocno inwestycyjne lata. W końcu sobie pozwoliłem na odrobinę luksusu i moim zdaniem wciąż najpiękniejsze wnętrze, jakie zrobił kiedykolwiek. O, w tle leci moja piosenka z Patty. Najpiękniejsze wnętrze, jakie Mercedes kiedykolwiek zrobił. Nie wiem, czy widzieliście teraz nową S-klasę, to tam w ogóle są jakieś jaja generalnie, że to jest wnętrze z EQS-a z 2021 roku. Same ekrany, brakuje tak jak tutaj fajnego drewna, brakuje skórki.
I ta kierownica, no sorry, to jest najpiękniejsza kierownica w tym pakiecie AMG oczywiście, jaką Mercedes kiedykolwiek zrobił. No przecież to jest petarda po prostu to wnętrze. I cieszę się, bo kupiłem to auto dużo taniej. I w tej konfiguracji nowej, gdzie nawet jest, wiecie, dach szklany, wszystkie te bajery z fotelem, z pamięcią, nie wiem, podgrzewanie, teleprzegłośniki, a ja jako osoba, co robi muzykę, no to wszystko są dla mnie ważne rzeczy. Szklany dach, no ta wersja, gdy wychodziła, kosztowała 420 tysięcy złotych, ta konfiguracja E-klasy. No to jest jakiś szok, a ja zapłaciłem 30% ceny, bo po prostu chwilę przeczekałem i za kilkuletnie auto można naprawdę się <laughs> zajebiście pobawić za stosunkowo małe, to wciąż są duże, ale stosunkowo małe pieniądze. I tak patrzę na te nowe samochody, a chodziłem, pamiętam, że patrzyłem nową C-klasę, zastanawiałem się, może nową C-klasę bym sobie wziął, ale ten panel tutaj dotykowy, gdzie nie macie tego touchpada, gdzie nie ma tych przycisków fizycznych, wiecie, no tego ładnego drewienka, no nie, no może się starzeję, kurwa, może to jest znak, że się starzeję, bo wybieram samochody starsze i podobają mi się one bardziej niż te nowe. No nie wiem, takie przemyślenie. Dajcie znać, co sądzicie o nowej S-ce. Mi się niestety nie podoba, no. SK była innowacją, to było coś wow. A poza tym ja S-ki i tak nie mogłem wziąć, dlatego mamy klasę, bo mam dwóch synów i potrzebuję mieć kombi. No potrzebuję duży bagażnik, suwy mi się nie podobają. To był jedyny samochód, który był po prostu dla mnie warty tego, żeby w ogóle coś lepszego kupić. No dobra, jedziemy na siłownię, później do ZUS-u załatwić papiery do kredytu i później sauna, basenik, chill. Patty w domku odpoczywa, biedna ma okres, źle się czuje. No i tyle. No ale powiem wam, że klimacik jest na drodze, nie? Tak się mnie pytają czasami, a po co ci kombi? Kombi takie brzydkie, nieładne. Zobaczcie, jak wygląda mój bagażnik, a i tak jest powyciągane masa rzeczy w garażu, bo będę tutaj musiał coś włożyć niedługo. I zobaczcie, tutaj mamy łyżwy mojej Patty, tu są nawet jakieś akcesoria narciarskie, bo generalnie jeździmy też na narty. Tutaj mam do zjeżdżania rzeczy moich chłopaków, na siłownię buty, które właśnie muszę wziąć, mata do jogi Patty. Oprócz tego tutaj są jeszcze między innymi zazwyczaj chłopaków rzeczy na piłkę nożną. No, jak się ma taką czteroosobową rodzinę, naprawdę taki sedan to jest problem. I mieliśmy wiele razy taką sytuację wcześniej, jak nie miałem kombi w życiu, że no się po prostu nie mieściły rzeczy i był problem. A ja nie lubię. Dla mnie samochód powinien być przede wszystkim funkcyjny, a dopiero później ładny.
Nasze życie jest piękne, pokłóceni mamy siebie codziennie. Zasypiamy się, trzymając za ręce, a budzimy się zakochani więcej, więcej. Nasze życie jest słodkie.
Tak się z wami podzielę, bo czego mi brakuje w tym internecie, jak czasami... Ja ogólnie staram się nie konsumować, nie obserwować, kurwa, nie oglądać. Zawsze to musiałem ludziom tłumaczyć, których znałem gdzieś tam przez biznes, czy jak salony miałem, wszystkim influencerkom, co współpracę mieliśmy, wiecie, czy jak miałem marki odzieżowe, jak wysyłaliśmy ciuchy dziewczynom, żeby foty robiły. I później, o, pytały się tam, a co Kamil się obraził na mnie, nie obserwuje, albo o, widzę, że mnie nie obserwuje. Ja nie obserwuję nikogo. Generalnie od razu o tym mówię wszystkim, że mój Instagram traktuję jako źródło wiedzy, jeżeli już czasami tam wchodzę i obserwuję jakieś profile tylko rozwojowe, takie, które w danym momencie coś konkretnego mi wnoszą do życia. Mnie nie interesuje, kurwa, życie, co ty tam robisz, gdzie jesteś, co robisz. No nie, a jak jesteśmy kumplami, znajomymi, to raz na jakiś czas się spotkamy. Kurwa, co ten tir? Sypie się z niego ten śnieg, nic nie widać. Niebezpiecznie. No, a jak się znamy, no to zadzwonimy, spotkamy się i pogadamy, ale wkurwia mnie ta sztuczność. Każdy udaje, każdy ma jakąś taką... Kurwa, nie ma szczerości w tych ludziach. Czasami wręcz, jak na tych twórców patrzę i im większy twórca, tym mniej dosłownie duszy, kurwa, widzę w jego oczach. Tylko to wszystko jest takie... On przed każdym słowem musi skalkulować. Co powiedzieć, kurwa, żeby się kliknęło, jak się odezwać, czego nie mówić, co to. Brakuje jakichś takich odważnych opinii. I tak jak ja czasami, nie? Moje najbardziej wiralowe treści na Instagramie, a ja robię średnio 6 milionów wyświetleń miesięcznie, to czasami jak mi rolki pójdą po milion, 2 miliony, to są te, w których mówię, kurwa, po prostu, co mi ślina naniesie, rozumiesz, szczerze, tak jak uważam i ludzie to czują, że to jest szczere. Więc chyba dlatego nagrywam, kurwa, nie wiem w sumie dlaczego też. Czasami nie mam co robić, nudzę się, tyle czasu mam, więc <laughs> sobie pomyślałem, chuj, powloguję. A ja lubię was inspirować, dzielić się swoimi przemyśleniami i też, wiecie, nie jestem gościem z dupy, tylko coś fajnego zrobiłem i to <laughs> wiecie, w młodym wieku. O, kurs mam darmowy, jakby ktoś chciał, to macie w opisie link. Mam takie godzinne darmowe szkolenie, gdzie was uczę biznesu. I to są rzeczy, co mnie jarają, nie? Bo na pewnym etapie życia, uwierz mi, jak już zrobisz to siano i zrobisz go tyle, że wiesz, że już siano masz do końca życia, a ja z wynajmów już mam, wynajmy mi płacą za moje życie, to masz takie, kurwa, po co ja się będę, nie? No ale właśnie wtedy zadajesz sobie pytanie, okej, to co mogę zrobić dla innych, czego chcą inni ludzie? I ja cały czas dostaję wiadomości, nie? Co myślisz o tym, a co myślisz o tym? No i tak nagrywam w odpowiedzi i wtedy czuję się, okej, fajnie, moje życie ma sens, coś zrobiłem dla innych ludzi, coś dobrego, bo dawanie to jest klucz. Od pewnego momentu, jak już weźmiesz dla siebie tyle, że już ci wystarczy, to kolejny poziom rozwoju to już jest po prostu dawać innym. I to jest ten vlog. No i tyle. No i jebać fałszywych ludzi w internecie.
No i widzicie, jak ja se żyję. 10:07, a ja lecę sobie, kurwa, po siłowni, na saunę, relaksować się, nie? I dlatego nagrywam, dlatego działam w internecie, dzielę się wiedzą, bo ja, kurwa, już nie mam co robić czasami i tworzę sobie nowe projekty, które mnie jarają. I moją główną motywacją jest to, okej, co mam robić w życiu, żeby wstawać rano i żeby mnie to jarało, bo kiedyś mnie jarało, kurwa, chcę zarobić milion, chcę kupić sobie luksusowy zegarek, chcę mieć 5 mieszkań na wynajem, chcę mieć zajebistego Mercedesa i jak to wszystko osiągnąłem, to później co? Moja lista marzeń już jest spełniona. Co teraz? Teraz, kurwa, tylko dawać ludziom, pomagać innym, nie? No i w tym szkoleniu między innymi opowiadam, jak właśnie otworzyłem 8 milionowych firm, jak przejść w rok do miliona, bo ty masz zarobić szybko, kurwa. Szybko, a nie pierdolić się, że ty 5 lat masz prowadzić biznes, żeby on w ogóle był rentowny i się opłacał. Nie, nie, nie. Ty masz otworzyć biznes, masz mieć taką wiedzę, że ty otwierasz biznes i on, kurwa, po miesiącu działa. Tego uczę na tym szkoleniu. A jak wam się nie chce szukać w opisie, to kamilbełz.pl przez webinar. No. Tak wygląda życie, jak masz pieniądze, kurwa. Tu śnieg, a tu palmy. To jest życie i zobacz, jaki mają rozmach, skurwysyny, patrz. Patrz to. Można? Można. Tylko zobacz, ty pusto, wszyscy w robocie. Ale dla mnie to była zawsze taka definicja sukcesu ostatecznego. Wiadomo, że najpierw za gówniarza się goniło za sianem, żeby pieniądze mieć, bogatym być, a później jak już trochę tych pieniędzy się zrobiło, to najbardziej bogatych oceniałem tych, którzy najmniej pracowali. I tak było rzeczywiście, że ja widziałem, że kurwa, chłopie, ty nic nie robisz, skąd ty masz siano? Czemu ty tu jesteś na tej wyspie? Co ty robisz w życiu? No i zazwyczaj odpowiedź była jedna, kurwa, nieruchomości, nie? Zarobili siano, zainwestowali w nieruchomości i żyli z wynajmu. I mówię, wow, to jest zajebiste, bo miałem te biznesy, one super działały, rzeczywiście takie sobie potrafiłem poustawiać, że godzinkę dziennie, 2 godzinki dziennie pracowałem i one sobie działały, mimo tego, że to były albo usługi jak salony medycyny estetycznej, albo wiesz, marki odzieżowe. Ale o, tu jest zajebiste miejsce, tu się wyłożę. Cisza, spokój, słoneczka nie ma, ale co? Git, nie? Co ty, człowieku, minus 10. No, ale o co chodziło, że tak jakby bogactwo dla mnie to jest wolność. Robię co chcę, gdzie chcę, z kim chcę, kiedy chcę, kurwa, chcę pracować, to pracuję, nie chcę pracować, to mam wyjebane, zamykam się w domu, gram cały dzień w CS-a. To jest dla mnie bogactwo, nie? I dlatego tym się też w życiu kieruję, czyli <clears throat> nie jak najwięcej zarobić, bo co? Co da ci kolejny milion, co da ci kolejne zero? Nic. Nic, kurwa, to jest puste.
A taka wolność to jest czas z dzieciakami, to jest moment dla siebie, to jest czas na siłownię i kurwa saunę o 10:00, to jest dobrej jakości życie, to jest czas na pasję, czyli to, że na przykład teraz 6 lutego wypuszczam sobie teledysk, że sam nauczyłem się tworzyć muzykę i zrobiłem muzykę, że mam czas kurwa pójść sobie z dziewczyną o 11 do kina. To jest prawdziwe bogactwo dla mnie, nie? I takiej filozofii uczę, ale wiadomo, pierwszy milion trzeba pozapierdalać, trzeba zarobić, później mądrze zainwestować i żyć jak król.
Nasze życie jest piękne, pobudzeni mamy siebie codziennie. Zasypiamy się trzymając za ręce, obudzimy się zakochani więcej, więcej. Nasze życie jest słodkie.
Słuchajcie, jaką miałem akcję przed chwilą, nie? Nagrywałem sobie wideo promocyjne, mój teledysk. Nasze życie jest piękne i wyszedłem sobie tam w śnieg, bo tu wszędzie wiadomo, tropiki cieplutko. W jacuzzi była dziewczyna i tam jakichś trzech facetów i trochę się podśmiewali, tak, nie? Ale mówię, chuj, robię swoje, wiecie. Statyw wystawiłem, zrobiłem tak, żeby nie było ich w kadrze oczywiście i puściłem piosenkę i zacząłem sobie rapować do telefonu. Ale się zaczęli, kurwa, no tak się zaczęli ze mnie śmiać. Kurwa, raper, ha, ha, ha i wiecie. <laughs> Ja tak sobie pomyślałem, chuj z wami, nagrywam dalej. Nawet nie dałem im tej satysfakcji, że nie przerwałem nagrywania, leciałem dalej, kurwa, 20 sekund swoje. I później, wiecie, złożyłem ten statyw, nagrałem to i podszedłem do nich, nie? I mówię, co, śmieszne, nie? Mówi, no, a co to w ogóle nagrywasz, co to jest? Nagle już się, gadka się zmieniła, jak tylko podszedłem i mówię, co, śmieszna robota, nie? To nagle, wiecie, zaczęli się pytać, ja mówię, że marka osobista, nie? I coś tam ten zaczął się śmiać jeden, nie? Ja mówię, a dobrze płacą? Ja mówię, no kurwa, 100 koła w zeszłym miesiącu, trzymajcie się. I taka cisza, kurwa, tak się spojrzeli na mnie, nie? Słuchajcie, ludzie się będą z was śmiać, kurwa, będą się nabijać, będą mówić, że jesteście debilami, idiotami, nic nie wartymi. Ze mnie się śmieją, kurwa, całe życie. Rób swoje, jebać innych, kurwa, spełniaj marzenia. To jest najważniejsze, żyje się raz, bo oni przez to, że nie mają sami odwagi spełniać marzeń, będą ciebie ściągać w dół. A prawda jest taka, że kurwa, opinia wszystkich nie ma znaczenia, tylko ty się liczysz. I tyle, do roboty. Ja sobie spełniam marzenie, a oni siedzą w jacuzzi i się ze mnie śmieją, kurwa, i okej. Ale to ja jestem ten szczęśliwszy, bo ja przynajmniej idę w zgodzie ze swoim potencjałem i nie ściągam nikogo w dół. Więc jak spełniasz marzenia, mimo tego, że to jest cringe'owe, kurwa, śmieszne, to uwierz mi, robisz coś dobrze. No a ja tak mam, że nie lubię tych hejtujących skurwysynów, bo to jest takie, wiecie, taki ten bullying, nie? Tak jak w szkole ten gościu się śmiał, kurwa, z ciebie, bo miałeś stare buty albo nie stać cię było na nową bluzę. Tak teraz się, kurwa, śmieją z tych, co spełniają marzenia. Nienawidzę tego. To jest taka cecha w ludziach, która, kurwa, to jest rak społeczeństwa. Nie cierpię tego. Nie hejtować, kurwa. Wspierać. I samemu też spełniać marzenia. Inspirować się. No i co? Oczywiście w ZUS-ie taka kolejka była, że papiery wziąłem do chaty i wypełniam tu. No ale trzeba. Trzeba. Bo bank, żeby ci dał kredyt na mieszkanie, musi wiedzieć, że ty nigdzie nie zalegasz.
No, działamy. Chociaż moim zdaniem to powinno być klik, klik na jakiejś aplikacji i tyle, nie? Przecież to takie oczywiste, żeby sprawdzić raport, czy ktoś płaci. Nie? Ktoś powinien się tym zająć. Tak to wygląda, się wypełnia dane i później pani stwierdza, czy było płacone, czy nie płacone. Nie no, ale tak serio to ja się o to nie martwię, bo podatki to akurat coś, co zawsze płacę na początku, nie? I wiem, że część osób z Was, przedsiębiorców, też tak robi, że na przykład rozliczacie się raz na 3 miesiące i później co 3 miesiące stres, bo kwartał się kończy i trzeba nazbierać na te podatki. Ja uważam, że najlepsze to rozliczać się co miesiąc, wtedy jest głowa spokojna, biznes też jest, wszystko finansowo ogarnięte, można iść dalej. Jesteś we vlogu, bo nagrywałem dzisiaj vloga.
Vloga nagrywałeś?
No? A co?
I co na tym vlogu było?
Mój dzień.
Pójdzie.
Tak, tak jako tu kroję cebulkę, tu mięsko, mój dzień. I tyle. Nic ciekawego albo ciekawe, zobaczymy.
<laughs> Ciekawe.
Teraz jadę po dwóch synków, a raczej już jestem. No i są moje dwa chłopaki. <laughs> Dwóch synków mam, no, no. Dlaczego nie lubię żarcia z restauracji albo zamawianego? Bo jak jest się takim dobrym kucharzem, robi się takie pyszne jedzonko w domku, to później ciężko jest wyjść i zjeść coś dobrego, bo ja mam tak, że zazwyczaj jak coś jem, to ja to zrobię lepiej, potrafię to zrobić lepiej. No i niestety tak to jest, ale też się cieszę, bo gotowanie mnie relaksuje, niesamowicie uspokaja, moja Patty zadowolona. Chłopaki też zresztą <laughs> pykają w Minecrafta, bo też im smakuje moje jedzenie. I tak, jestem szefem kuchni w domu i jestem z tego dumny, bardzo to lubię i zawsze chciałem zajebiście gotować, to było jedno z moich marzeń i oglądałem wszystkie możliwe kulinarne programy na YouTubie, Gordona Ramsaya czy innych szefów kuchni z gwiazdkami Michelin. Jaram się tym. I zobaczcie, montuję wam vloga i to wyląduje też w tym vlogu. <laughs> Dobra, to już na tyle. Subskrybujcie, dajcie znać, czy wam się podobało. Pamiętajcie, że 6 lutego premiera mojej piosenki Nasze życie jest piękne, która tutaj leciała w tym vlogu. I lecimy po marzenia.